Awu! Awu! Musisz. Jednak ten policjant.
Jadę ci VDM-a tam zrobić.
Bo strzela do mnie! Kod zero!
Jadę!
A, 3!
Uwaga, jadę!
Daj. <laughs> Uciekaj!
Bobby!
Uciekaj!
Ej, mogę sfałdować, czy nie?
No pewnie, że możesz. On ma APK! Stary! On ma APK! O!
Chodź tu! Nie!
Ziom!
Dobra, krzykacz. Jedziemy! To krzykacz. Krzykacz.
<laughs> Daj lewa.
Krzykacz.
A, daj lewa.
No łopaka, bo nie wiem.
Co mówisz? Poczekaj, ja go muszę zlutować, no szanujmy się! Witam, to ja, dzień dobry. Zakuwam, przeszukuję. Ej, chcesz? Dobra, biorę Pepansa, biorę Vintage'a, ja zawijam. Cześć!
Au!
Bigo! VD mój! VD mój go! Odsuń się!
Bambi!
<laughs> Suspect down, zawijamy.
Dobrze.
<laughs> Otwieraj!
Dobrze.
Policjant.
A co i co ja mam na 4-5 pójść? Ja się zajmuję w tym momencie, tutaj mam.
To był jeden. No właśnie, nie wiem, właśnie.
Chcę wyjaśnić sobie.
No, <laughs> o, właśnie od temu. O, au.
O!
No, brawo policjant. No, <laughs> służyć chronić mówią.
Gratuluję.
Tak policjanci mówią, służyć chronić. Właśnie widzę, typ wam na szpital wjechał i czterech odwalił. Hej, powodzenia. Ej, shots fired! Zmiana jednostki na kuloodporny z kaskiem? Łobo wyspę zaczyna cofać i to tak porządnie.
Ty kurwa robisz? Czemu ty mnie kurwa trzymasz, gościu?
Nie wiem, bo kiedyś się złapałam, ale teraz wyspa dopiero zaczęła wyrabiać jakkolwiek.
Mnie kurwa puść, a nie chcę żywą tarczę ze mnie robisz, debilu.
Nie mogę! Nie mogę cię puścić, rozumiem?
Leż kurwo.
O, network. Nice.
Krzykacz chyba serwer zepsuliśmy.
<laughs> Myślisz? <laughs> No, do mnie się nagle na ręce typ przytepał i mówi, że żywą tarczę z niego zrobię. Chyba z trzech albo czterech stejzerowałem i zakułem w środku. O.
Dobra, biegniemy cardio na szpital.
Czemu my tak daleko jesteśmy?
Czy ja mam Red Bull? Red Bulle mam. Dwie Red Bull, lecimy.
A ja działko jestem.
Jeden Red Bull chyba nic nie daje.
Namierzam.
Masz Red Bulla, czy nie?
Namierzam. Zaraz zobaczę.
Bo jeszcze trzymam.
Dostałem wiadomość od kogoś. Na szpital.
Nie.
Napiszę mu, że biegnę.
Ty, a ordynator miał tego. Numer buta gruby, czyli 327. To dlatego tak dupą latała ta becia. Bo gruby.
<laughs> Gruby śmieć.
Ale zostaw 327, koksem jest.
Nie no, ja wiem, że to koks. Ostatnio rozmawialiśmy na temat crime'u na polskim RP.
Tak.
To jak wysłał zdjęcie z jakiegoś hiszpańskiego serwera.
Mam jechać na mechanikę. Napisz mu, że jednostka cardio w drodze na szpital na Twitterze. Bo ja biegnę. A co powiesz na taki challenge, co zrobimy w piątek, że na przykład dać. Będziemy tylko Red Bulle kupowali. I wstawimy po drodze po 300 koła. Wiesz, co to znaczy juk?
Suk?
I to taką jednostkę mam od dzisiaj.
O, patrz, jaka się zgraja ustawiła.
Kurde.
Dobra, ty ich ogarniasz. Słuchaj, ty ich ogarniasz, a ja biorę wytrych i otwieram tą larwę, ok? Witam, jednostka Juk na miejscu.
O, panie medyk,
Panie medyku, tutaj!
Nie wiem, panie medyku.
pomoże pan koledze.
Tu, za nami.
Poczekaj, bo życiowy ten mam.
Ej, to zrobimy.
I zobacz, macho, free długa.
Cześć koledzy!
Witam, za zero czy nie?
Bo my mamy ogółem taki nowy hobby. Za zero czy za nie zero?
Co zero.
O, no to panowie!
Nie, to jedźmy, nie.
Panowie, panowie, no. To nie wyjdzie, no.
Dobra, zróbmy tak. Jak tu bokiem lata.
Że to leci 400? Prawie?
Wow, cześć gangsterzy!
O kurna.
Ja tu po plasterki.
Ja.
<laughs> Witam.
Lepsze auto od was.
Masz naprawkę?
Oczy! Witam.
Który z tych to samica?
Pomoże pan?
No bo ktoś tu napisał SMS-a, że gdzieś tu jest laska.
Tamta pani. Tamta pani.
Gdzie?
Pomoże mi pan?
Tutaj leży!
To chyba Hubert lat 11 jest.
Tak, a mi pan pomoże?
Powiedz, czekaj, ja ją wezmę na słówko.
Pomoże mi
Powiedz coś.
No.
Powiedz jeszcze raz coś.
No.
Głośniej.
Ja bym jej trzecie imię sprawdzić, czy to nie jest Hubert Człodziński. Wait.
A, to
To X jest. Myślisz, że to ten X, to ja myślę, że to ten X?
Nie, ten X to nie ten X, o którym myślisz X.
O, to 3, 4.
Pytanie jest, powiesz U, W, W, A, J, I.
Tak, słuchaj, powiesz to tak. Awu! Awu! <laughs> Ok. Dobra.
Chyba ją odcięła, albo sama się odcięła.
Przygotuj defibrylator.
To nie ja, kurwa, tylko diabeł debilu. Przecież widziałem to.
Drgawki mam i 12 FPS-ów.
Byłem obok.
O, już lepiej.
Co masz, co masz, co masz, co masz?
Chyba 12 IQ chciałeś powiedzieć, kurwa.
FPS, tak jak w grach komputerowych.
Jesteś?
Dobra, lecimy.
Właściwie straciłem 50 tysięcy.
Myślisz?
To Filipek jest.
Tato pingwin.
Cześć.
Ło!
Ja zaraz tego SMS-a zrobię.
Dobra, nie udało się tego. W końcu.
Gdzie jest krzykacz mój ulubiony? O, tu krzykacz!
Podskocz i pilnuj kamerę.
Krzykacz, ja do siebie pisałem!
Ok.
Ale że krzykacz fanów ma.
Czekaj,
A macie, jak już krzykacz masz fanów, to zareklamuj sobie YouTube'a.
Pizdę, kurwa, wszyscy kastraty wypierdalać poza teren, już nie wkurwiacie.
Czemu ty go zakułeś?
Czemu właśnie?
Za kogo zakup?
Odkuj mnie, mordo.
Chodź.
O, dzięki.
Medyka nie boli.
Pamiętaj, medyka w samochodzie był, to nawet nie wiem, jakby kurwa dostał z RPG w łeb, to by nie boli.
Wow. Au, chyba przekoziołkowaliśmy się przez barierkę.
Oj,
No, słuchaj.
aż. Szukaj lokalsa.
O motocykl.
Może to da się jakoś przepchać.